Cześć, witajcie. Jestem Adam z Przymierza Miłosierdzia w Warszawie i chciałem się dzisiaj z wami podzielić słowem. Zapraszajmy Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź i poprowadź tą modlitwę. Przyjdź, Duchu Święty, do każdej osoby, która szuka Ciebie w Twoim słowie. Przyjdź, Duchu Święty, i daj nam usłyszeć słowa, które do nas kierujesz. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z Jerozolimy przyszli do Jezusa faryzeusze oraz nauczyciele Pisma i zapytali: dlaczego twoi uczniowie nie przestrzegają tradycji starszych i nie myją rąk przed posiłkiem? Następnie przywołał do siebie tłum i powiedział: słuchajcie i starajcie się pojąć. Nie to, co wchodzi do ust, plami człowieka, lecz to, co z ust wychodzi, to go plami. Wtedy podeszli do niego uczniowie i powiedzieli: czy wiesz, że faryzeusze oburzyli się, gdy usłyszeli to, co powiedziałeś? A on rzekł: każda roślina, której nie zasadził mój Ojciec Niebieski, zostanie wyrwana z korzeniami. Zostawcie ich. To są ślepi przewodnicy ślepych. A jeśli niewidomy prowadzi niewidomego, obaj wpadną do dołu. Jak tak na początku przeczytałem to słowo, to mówię: o, super. Kolejny spór o tradycję to takie na czasie teraz. I tak się poczułem, że będę mógł powiedzieć to, co mi się nie podoba. Albo to, co mi się podoba, no ale mówię, nie, no to nie o to chodzi. Żebym ja teraz tutaj stawał w pozycji nauczyciela, no i zacząłem się zastanawiać, co mówi do mnie to słowo. No i zastanawiam się czy czasami nie zachowuję się jak ten faryzeusz. Jak ci faryzeusze, że przyszli i zapytali: dlaczego twoi uczniowie nie przestrzegają tradycji? Bo oni przestrzegają tradycji, a inni nie przestrzegają tradycji. No i dlaczego tak jest, że oni mają mieć gorzej jak inni? Czy nie jest tak często, że ja patrzę, jak mają inni i mówię: Panie Boże, dlaczego? Dlaczego oni mają lepiej? Przecież tyle lat Ci służę, jestem z Tobą. Druga sprawa to słuchajcie i starajcie się pojąć. To są te słowa, które mnie też tak do mnie trafiają, bo często jest tak, że ja słucham czegoś, słucham Ewangelii, słucham różnych kazań, komentarzy Ale to sobie gdzieś tam gra w tle, a ja robię coś innego. Ciężko jest wygospodarować ten czas, żeby usłyszeć to słowo. Żeby słuchać i dobić się do tego, co Bóg chce mi powiedzieć przez to słowo. Słuchajcie i starajcie się pojąć. Nie słuchajcie tam, żeby sobie grało w tle jak radio. Tylko słuchajcie i starajcie się pojąć, co Bóg chce do was powiedzieć przez to słowo. Nie to, co wchodzi do ust plami człowieka, lecz to, co z ust wychodzi. To jest trzecia rzecz, którą chciałbym tutaj poruszyć. Czyli to, co ja wypowiadam, to, co ja myślę, moje intencje, czy to jest czyste, czy to, co ja mówię, to buduje drugiego człowieka. Zauważyłem, że często jest tak, że jak mam jakąś złość, to ta złość przechodzi na innych. No i to się tak rozrasta. To jest bardzo, bardzo podobała mi się ta opowieść, że nasze słowa są tak jak pióra rozdmuchane przez wiatr. Nie da się tego pozbierać. To, co powiemy, to już poszło w świat, to już działa, to przynosi jakiś owoc. I teraz pytanie, czy to, co ja mówię, czy to, jak się wyrażam, to buduje innych. Ale tu Jezus mówi, że każda roślina, której nie zasadził mój Ojciec Niebieski, zostanie wyrwana z korzeniami. I tak teraz pomyślałem, że wszystko to, co nie jest od Boga, jeżeli będziemy Go prosić, to On nas z tego oczyści. Wyrwie to z korzeniem. Tylko czy ja staję w pokorze, żeby o to prosić? To tak do przemyślenia na dzisiaj. Dobrego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.